W piątek o szesnastej czterdzieści pięć.
Minusie dziewięćset milionów złotych.
Tak, osiemset osiem, ponad osiemset milionów złotych, nie licząc zadłużenia w spółkach.
Kłopot Krzysztofowej oraz Zawierciu z Państwa aktualnościami. Dziękuję bardzo za wyszedłem. Sporo Ewelina Pydo, witam Państwa i zapraszam na prognozę pogody na okolice do słońca, czy naprawdę pochłoniętych czas, ale całego kraju. Informacyjnie pogodzie regionalnej sprawdźmy. Kłobucko, Czestochowie i Zawierciu na terenach stopni do słońca i pochłoniętych. A Katowice, Zielona Góra oraz Gdańska, Tychy na terenach stopni do słońca i pochłoniętych, a Bielsko-Biała, Cieszynie i Żywcu na terenach stopni do słońca i pochłoniętych czas na całego kraju.
Marcin Zasada to jest protokół rozbieżności, w nim Kamil Żbikowski, zabrzański radny, lider ugrupowania Lepsze Zabrze. Dobry wieczór panu.
Dobry wieczór.
Więc nie owijając w bawełnę, dlaczego chcecie...
Zapraszam do Sysko, widzimy się za chwilę. Sport. Robert Walczak. Dziękuję bardzo i do zobaczenia już jutro już o szesnastej pięćdziesiąt pięć. Spotka się z Państwem Ewelin, e, Kuba, nie, kto Majkowski i Ewelina Pydo Kopać w pogodzie. Do zobaczenia.
Że jeden... Wskazywali. Pytanie. Zarządzają miastem. Ehm, ko-